Ja uważam, że to mieszkańcy Warszawy mają dynamikę i tempo, które natychmiast dostrzegam, kiedy nagle przenoszę się na przykład do Krakowa.
Mhm.
Mają tego bigla, mają ten luz, no właśnie to tempo, ten temperament. I uważam, że dzisiaj widać to bardziej w kabarecie, który wczoraj widziałem, Pożar w burdelu, który pokazuje to, czym jest Warszawa, niż pokazują to władze Warszawy. Przeszłe i teraźniejsze, i oby nie przyszłe.
No ale będą przyszłe przecież, prawda?
No,
Wszyscy kandydaci razem wzięci mają jakoś zawsze mniej głosów od Hanny Gronkiewicz-Waltz. Też sondaże pokazują, że być może nie będzie nawet drugiej tury, prawda?
tak, ale przepraszam, ale mnie kompletnie w tej całej historii nie interesują personalia.
A rozumie pan ten fenomen?
Mnie interesują liczby, mnie interesuje kalendarz. Mnie interesuje to, że jeżeli 4 lata temu stałem na skrzyżowaniu Wołoskiej i Racławickiej, na której rosło parę rachitycznych drzewek owocowych i pytałem, dlaczego to skrzyżowanie nie zostało zmodernizowane i Wołoska nie została poszerzona. I teraz u progu kadencji, po 4 latach stoją tam koparki. To ja nie uważam tego za sukces. Jeżeli zjeżdżam z Ursynowa już legalnie, bo przez ileś lat było to nielegalne, ulicą Podgrzybków i Gąsek ze Skarpy Wiślanej, żeby na skrót, nie cofając się do Wilanowa, dojechać do Konstancina. Albo jeżeli jadę do was traktem ulicy Chełmskiej, ponieważ cały kierunek Racławickiej, cały ten kierunek, znowu ta kolejna potrzebna droga na Skarpie, która pokonuje tę niewielką odległość między Górnym Tarasem a Dolnym Tarasem warszawskim, w lewobrzeżnej Warszawie. Jeżeli wciąż ta droga jest niezmodernizowana, no to nie mam poczucia, że te 25 lat właściwie w stolicy gospodarowaliśmy. Dlatego, że gdyby nie prezydent Starzyński parę posunięć okresu dwudziestolecia, no to nie mielibyśmy w ogóle, myśmy nie zbudowali niczego zresztą na miarę Żoliborza przedwojennego, czy przedwojennej Ochoty, czy Mokotowa.